Kamil Stoch dziewiąty w Trondheim. Jego przewaga w Pucharze Świata rośnie. Ma już sto trzydzieści dwa punkty więcej od Słoweńca Petera Prevca.
Stoch z żywiołem powalczył, mimo słabych warunków, dwa razy sto dwadzieścia siedem metrów. Jego najgroźniejszy rywal, Prevc, poległ za to na całej linii. sto szesnaście i pół nie pozwoliło mu nawet awansować do drugiej serii. Puchar Świata na wyciągnięcie polskich rąk, a konkurs wygrał Anders Bardal przed Andreasem Koflerem i Noriakim Kasaim. Przebudził się Piotr Żyła, dwunaste miejsce. sto trzydzieści dwa punkty to po konkursie w Trondheim najważniejsza informacja. Powtórzmy więc, dokładnie sto trzydzieści dwa punkty przewagi ma Kamil Stoch nad Peterem Prevcem w Pucharze Świata. A do zdobycia zostało tylko trzysta. Kryształowa kula jest więc na wyciągnięcie ręki. Choć dziś na wiecznej loterii w Trondheim Stoch zwycięskiego losu nie wyciągnął, to i tak sobie poradził. Dwa razy sto dwadzieścia siedem metrów, co dało mu dziewiąte miejsce. Tymczasem najgroźniejszy rywal z warunkami przegrał na całej linii. sto szesnaście i pół metra Petera Prevca nie pozwoliło mu nawet awansować do drugiej serii. Na podium sami weterani. Wygrał mieszkaniec Trondheim Anders Bardal. Za nim pierwszy raz w tym sezonie w trójce Andreas Kofler, no i Noriaki Kasai.
No, the forecast has been uh, quite bad.
Rano prognozy były fatalne, ale udało się poskakać.
Uh, but this is how it is in Trondheim.
Tak to już jest w Trondheim. Jak ci się pogoda nie podoba, to wróć za dziesięć minut.
If you don't like the weather, come back in ten minutes.
Po drobnych kłopotach do solidnego skakania wrócił Piotr Żyła, dwunaste miejsce, dwudziesty pierwszy Jan Ziobro, dwudziesty piąty Maciej Kot. A już jutro wieczorem kwalifikacje w Oslo, pokażemy je w T V P Info od godziny dziewiętnastej.